Jesteśmy właśnie na czubie jakiejś. Jak to się nazywa? Rakuska Czuba. Tutaj mamy kolejkę na Łomnicę. Stację kolejki.
Łomnica.
Tutaj mamy piękną Łomnicę. Widok jest po prostu super. Widać cały szczyt Łomnicy. Na dole na przełęczy siedzą ludzie. Tu Łomnica. No i tutaj piękne już widoki. Tam w dole zielony stawek, stawik ze schroniskiem. I tamtędy jest potencjalny powrót. Koniec panoramy na Tatry Bielskie.
No i na górze zimno.
Zimno. A to ja. Na szczycie Rakuskiej Czuby.
To ja, mówił Jarząbek.
To ja, mówił Jarząbek.
A.
To mi nie spadnij, bo szkoda filmu.
Dobra.
Tym czerwonym go zatrzymaj.
Aha, czerwony.